Ręczne ozdoby i wyjątkowe dekoracje. Jarmark w Tułowicach był okazją do sprawienia najbliższym prezentu od serca.
Zrobione przez dzieci z podstawówki choinkę. Tutaj przez dzieci niepełnosprawne, taki stroiczek mały, no i stroik ze świeczką i z choinką. Wspiera się te osoby. Jeżeli widzą, że ktoś kupuje ich dzieła, to napędza ich do dalszego tworzenia.
Pierniki, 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 pierniki w różnych odmianach. Kostki, ciasteczka mniejsze, małe, lukrowane, malowane czekoladą, także od koloru do wyboru, od sasa do lasa. No i dużo bardzo pięknych dekoracji, takich, które umilają nam dom, rozjaśniają, strzegą, bo to w każdej dekoracji mnóstwo czerwieni, czyli koloru ochrony.
Produkty wykonane ręcznie wyróżniają się od tych zakupionych w sklepie. Przede wszystkim nie znajdziemy dwóch takich samych przedmiotów, a w każdy z nich włożono wiele godzin pracy.
Mam wyroby na szydełku i na drutach. Ja staram się robić właśnie rzeczy, które się nie powtarzają, żeby ktoś miał to naprawdę takie wyjątkowe i jedyne.
Przyjechałam z piernikami, z domowymi piernikami, które robię od lat. Zawsze robiliśmy to na Boże Narodzenie dla rodziny, a później wszyscy mówią, słuchaj, czemu ty nie sprzedajesz tych pierników? One są tak, tak pyszne, moje pierniki są kruche, są 100% naturalne składniki. I nawet kiedyś znalazłam puszkę po 4 latach, słuchajcie, i po prostu były rewelacyjne. I nie się nie odróżnić, że to jest świeżo pieczone, jest to pierniki robione na smalcu.
Tutaj mam rzeczy na prezenty, deseczki takie, które mogą być na klucze, zabawki, no i ozdoby świąteczne.
Ja sprzedaję przez dzieci niepełnosprawne w Opolu, robione tutaj pokazane choineczki, świeczniki w ogóle. Zbieramy dla nich na wyjścia do kina, na lody. No zawsze te parę groszy te dzieci mają i mogą z nauczycielami wyjść.
W powietrzu można było poczuć atmosferę zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.